W Piątym Wydziale Rodziny i Nieletnich w Lublinie połowa spraw rozpoznawanych dotyczy ustawy o postępowaniu w sprawach nieletnich. Wagarowanie, złe zachowywanie się w szkole, agresja wobec najbliższych, wobec otoczenia, spożywanie alkoholu, palenie papierosów, niewykonywanie poleceń osób przełożonych, w tym przypadku nauczycieli.
Projekt SZANSA miał powodzenie w latach ubiegłych. Okazał się trafionym przedsięwzięciem, stąd postanowiliśmy kontynuować go dalej i w tym roku, to znaczy w roku 2009, w styczniu wystartowaliśmy z programem SZANSA – Aktywizacja społeczno-zawodowa młodzieży trudnej na Lubelszczyźnie w 8 placówkach tego typu. To są placówki Sądu Rejonowego w Lublinie, Sądu Rejonowego w Lubartowie i Sądu Rejonowego w Radzyniu. W okresie pilotażowym, mówię o projekcie SZANSA – Aktywizacja zawodowa młodzieży trudnej w Lublinie, przyglądaliśmy się pierwszej grupie nieletnich, grupie 40 osób, która uczestniczyła w zajęciach. I dochodziło tam do bardzo interesujących spostrzeżeń, mianowicie ci młodzi ludzie byli po raz pierwszy w jakiś sposób objęci takim zainteresowaniem poprzez osoby obce, ponieważ często jest tak, że są to młodzi ludzie z środowisk patologicznych, w związku z tym rodzina się nimi nie interesuje. I dochodziło do takich sytuacji, że ci młodzi ludzie na przykład zasiadali po raz pierwszy w życiu do stołu wigilijnego w ośrodku kuratorskim. Dochodziło do tego, że nawet płakali, ponieważ było to dla nich wzruszające przeżycie. To wszystko doprowadziło do tego, że taki ośrodek był dla nich drugim domem.
W ośrodku znalazłem się za bicie. Jestem tutaj.
No, za niechodzenie do szkoły i za niezdanie. Strasznie miałem dużo godzin nieusprawiedliwionych i ocen jedynek.
Miałem za dużo czasu, spędzałem go na ulicy. Nie przestrzegałem zawsze prawa. W pewnym momencie też przestałem uczęszczać do szkoły, opuszczałem dużo. Zostałem skierowany sądowo.
Przychodzą dzieci, które są dość mocno zaniedbane. Zdarzyły nam się dzieci, których trzeba było uczyć, jak jeść nożem i widelcem. Normą jest jak gdyby też, że ponieważ mamy jakiś regulamin, mamy pewne wymagania, chcemy uczyć życia takiego codziennego też, więc zdarzało się, że dzieci nie potrafią i nie wiedzą właściwie. Mi się wydaje, że może nie potrafią, ale wynika to z jakiejś niewiedzy, że po zjedzeniu posiłku trzeba wynieść, talerz umyć, posprzątać, umyć szklanki, zetrzeć ze stołów. 90% dzieci, które tu przychodzą, od razu na wstępie są zamknięte w takiej skorupce jak żółw. Potrzebują ciepła, potrzebują zainteresowania, niezwykłego pytania, czy byłeś w szkole, jak w szkole. Bo te pytania jak gdyby najczęściej mają na co dzień w domu. A dziecko odpowie, że dobrze, jak gdyby temat zamknięty. Natomiast my chcemy czegoś więcej.
W ośrodkach kuratorskich objętych projektem, oprócz zajęć typowo resocjalizacyjnych prowadzonych przez kuratorów sądowych, prowadziliśmy mnóstwo różnych innych zajęć. Są to zajęcia z doradztwa zawodowego, zajęcia z psychologami, którzy pracują nie tylko z młodym człowiekiem, ale również z jego rodziną. Są to zajęcia wprowadzające elementy treningu umiejętności społecznych, zajęcia edukacji mediacyjnej, zajęcia z art-terapii, zajęcia sportowe. Są to zajęcia również wyrównywania szans edukacyjnych, a więc zajęcia z korepetytorami, mnóstwo konkursów z nagrodami, wyjścia do kina, do teatru, wycieczki. To daje szansę, że ten młody człowiek zainteresuje się takim projektem, że przestanie przesiadywać gdzieś z kolegami, którzy są zdemoralizowani, tylko zacznie uczestniczyć w zajęciach, które pomogą mu do tego, aby wybrnął ze swoich kłopotów.
Kto odkurza tutaj? Ja. No.
Najfajniejsze zajęcia są... Nie ma fajnych, wszystkie są fajne. Lubię przychodzić, bo tu jest co robić, a jakbym miał siedzieć na klatce, no to wolę tutaj przyjść.
Mam teraz więcej czasu zajętego, więc nie mam czasu, żeby sobie przeszkadzać po prostu w życiu, żeby sobie jeszcze nawrócić bardziej.